Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj przedstawię Wam próby przejścia ostatniego z ostatnich na ten moment Sealandów, dwudziesty piąty ABBYS. Jest to naprawdę ciężkie, po prostu pokażę jakieś próby, a dokładną drużynę, jakby <clears throat> dokładny opis. Znaczy tego stage'a też Wam pokażę, co ja mam za build i w ogóle, zresztą ten build będzie się cały czas zmieniał. A jak udało mi się przejść do tego poziomu, cały dwudziesty czwarty jeszcze Wam zaprezentuję w oddzielnym filmiku. Na razie próbuję na różne jakby ustawienia przejść ten poziom, gdzie wydawało mi się, że no, jeżeli przejdę dwudziesty czwarty pierwszy, to uda się resztę przejść, bo tak widziałem, że większość osób miała. To jednak ten ostatni jest mega ciężki. Wydaje mi się, że brakuje mi troszeczkę jeszcze punktów y, ogólnych statystyk, które mógłbym zyskać przez peta lub mógłbym zyskać przez właśnie nowy building, y, nowy budynek w Celestial Island. No tutaj no, de, no, Queen padła, więc niestety dużo z tym nie zdziałamy. Speed razy trzy, bo to będzie takie dosyć monotonne. I cóż, ustawiłem sobie na razie wszystkie tak postacie po to, żeby Waldek ginął w drugiej turze, co też jest spoko, bo jeżeli nasza postać zaatakuje krwawiącego po jego śmierci, to dostajemy troszeczkę ataku i się delikatnie leczymy, co każdy bonus jest tu pod dobrą sprawą. Ignis też tu jest problematyczna. W większości przypadków no, ósma tura to jest moment, gdzie ona ginie. Czasem wcześniej, czasem później. Generalnie też na niej przydałaby mi się korona, lepsza korona, chociaż w sumie na tak późną turę to i tak by nie miało znaczenia. No właśnie, dziewiąta tura ona ginie, a zobaczcie, że nawet ładnie teraz poszło. Boss jednak miał cały czas dużo H P, co jest też mega problematyczne, bo cały czas... Yy, no tu jest taki problem, że walczymy, żeby przetrwać i żeby zadawać obrażenia, a już naprawdę nie ma za dużo możliwości, co tutaj ulepszyć. Jedynie co to, tak jak mówiłem, tam te dwa budynki. <clears throat> Używam Feniksa, wydaje mi się, że on tutaj jest najlepszy pod względem obrażeń i leczenia. Chociaż ten nowy Lion też jest fajny, jednak z nim zdecydowanie zawsze mi brakowało zdrowia. Tutaj bardzo ładnie poszło, bo bossa dosyć mocno ubiliśmy. No ale cóż, zginęła nam właśnie. Się aż tak nie wyleczymy sami. Ignis jest tu bardzo potrzebna, żebyśmy się leczyli. No na ten, na tą drużynę poświęciłem jakby troszeczkę skrzynek i w ogóle surowców, ale to i tak jest malutko, bo zobaczcie, mamy tylko dwie postacie, a pięć, reszta to są dziewięciogwiazdkowe postacie. Tak, jeszcze to <clears throat> może nieużyteczne na co dzień. Waldka jakbym miał na dziesięciu gwiazdkach, to o tyle by było fajnie, bo byłby on bonusem dla Queen.
Ale no nie potrzebuję i nie mam zresztą. I tak wybrałem ostatnio z tego, była skrzynka dostępna z wyborem postaci Light Dark nawet. Ale wybrałem Waldka, bo po prostu nie ma innej możliwości. No i jak widać, scenariusz się w miarę powtarza. Tak jak już mówiłem, z Ignis nie mam dużego pola do popisu. Mogę je jedynie jeszcze zwiększyć troszeczkę zdrowie kosztem ataku i zaraz to zrobię. Wymienić jej kamień, na przykład wcześniej używałem H P block i teraz mam H P atak i wydaje mi się, że jest podobna przeżywalność tak naprawdę, ale blok też jest fajną sprawą, więc może, może zaraz do tego wrócimy. Może też i artefakty pozmieniam. Znaczy na Ignis raczej artefaktu to nie mam co zmieniać, nie mam na co, nie mam po co. Jedynie co to mógłbym jej dać Augustus Magic Ball, ale przy jej statystykach raczej to jest mało potrzebne. Zaraz zobaczymy. No, jakby nie zginęła. Ósma tura. O, jak ładne zdrowie, zobaczcie. Ładne zdrowie przeciwnicy mieli. Byłaby szansa na przejście, ale niestety. Ignis. Mogę jej dać to, atak H P. Zobaczymy, czy to cokolwiek zmieni. Wydaje mi się, że na gorsze, ale no trzeba próbować. No, boss zdecydowanie za dużo bije i się bardzo łatwo przebija przez Ignis. Na styk. Niestety. Ignis. Możemy wrócić na niej na koronę i wydaje mi się, że to jest najlepsze. Atak. Czy ona coś ma w ogóle od ataku? Nie, atak dużo nie zmienia, tyle że troszeczkę więcej zaatakujemy, więc śmiało możemy to zmienić na coś fajniejszego z H P. H P efekt bycia wyhealowanym. Spróbujmy, żeby ona troszeczkę dłużej przetrwała, może to będzie dobre, jednak u niej to raczej jest problem małej ilości zdrowia. Czy też za dużych krytyków, które obermu, ober, no, obrywa. Ale maybe, maybe.
Także ten y, seal land jest mega fajny, dokupuję już te podejścia. Naprawdę chciałbym go przejść, bo fajne są nagrody już lepsze. O, tutaj niestety coś poszło nie tak. No ale prób jest mnóstwo, już nawet chyba z pięćdziesiąt spokojnie zrobiłem. Więcej nawet. I niestety nie było nawet tak bardzo bliziutko. Także wydaje mi się, że to jeszcze nie jest ten moment. Ale próbujemy. Queen tam co, jak <clears throat> co jakiś czas ma blok, co też fajnie zmniejsza obrażenia. Mam na, bodajże na Imprintach na niej blok. O, już się tarcza aktywowała niestety w nie najlepszym momencie. Ale ten boss bije. No zobaczcie. Ta ósma tura to jest jakaś porażka, jak oni wjeżdżają z tymi obrażeniami. Myślę, że na tym samym buildzie możemy próbować. To jest, no niby wiecie, podobne są te walki, ale dostajemy kilka różnych debuffów. To też zależy, który nam się usunie pod koniec tury, bo mamy emblem, który usuwa jeden z debuffów. Także to też ma duże znaczenie, co zostanie usunięte, chyba że one są na jedną turę wszystkie, ale chyba nie. Ja nie mogę. No ona się dużo leczy, to Ignis się dużo leczy, to fakt, ale no nie ma takiej odporności jeszcze. Zaraz może spróbuję dać na niej jednak z powrotem ten H P blok. O właśnie, na tą ósmą turę. Najgorsza ósma tura. Zobaczcie teraz, jak sama ona długo wytrwała. No, jakby Active Skilla jeszcze mogła rzucić, to by się troszeczkę wyleczyła i ładnie by mogła porobić. Ym, tu jeszcze mogę zrobić taki trik. Zobaczcie, mamy trzy tysiące, trzy miliony czterysta siedemdziesiąt cztery albo trzydzieści cztery miliony zdrowia. Mogę zrobić coś takiego. Coś takiego i tym sposobem mamy delikatnie więcej zdrowia. Także może po prostu w tym buildzie jeszcze spróbujemy. Naprawdę kombinacji jest dużo. Ja też, o teraz tu nie pokazuję wam jeszcze, jak u Queen zmieniam emblemy i jakby na niej działam, bo w tym momencie najsłabszym ogniwem jest przeżycie Ignis, na które już i tak nie mam bardziej wpływu.
A Harola Queen ma po prostu teraz bodajże Augustus Magic Ball, dlatego też może przetrwać dłużej, ale jak zobaczę, że nie starcza damage'a, trzeba będzie coś zmienić i w ogóle zrobić ją bardziej defensywną, a artefakt ofensywny, także zobaczymy na razie coś takiego. <clears throat> Dobra, myślę, że hmm, nie, ta runda ósma to jest jakaś tragedia. Jeżeli dotrwalibyśmy z tarczą, tą, która chroni przed śmiercią, do ósmej tury, to jest szansa, że coś jeszcze zdziałamy, ale bez tego jest licho. Dobra, ostatnie podejście. Myślę, że nie ma co męczyć już tego. Znaczy ja będę dalej męczył, ale po prostu no, zrobię to jakby w jakimś oddzielnym filmiku, gdzie zrobię każdy etap i każdy build, którym się udało przejść, o ile się to uda przejść, bo jest coraz ciężej. Uuu, dobra. <clears throat> To dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.